Cześć, powiedz mi, co łączy Clint'a Eastwooda oraz film pod tytułem Tylko dla orłów z 1968 roku? Tak, Wolfenstein. A Henryka I? Tak, Wolfenstein. Zadziwiające jest to, jak deweloperzy gry inspirowali się filmem. No bo popatrzcie, w filmie mamy twierdzę, mamy mroczny klimat, mamy śnieg, mamy góry przede wszystkim. Mamy agentów, którzy próbują się wydostać z twierdzy, twierdza w alpejskich górach. Mamy kluczowy moment filmu, w którym jest walka na dachach tych takich wagoników górskich. Dosłownie to samo macie w grze. Sama gra, sama pierwsza misja jest bardzo odwzorowana w tym, co widzimy właściwie w filmie. Mamy dosłownie ten sam zamek, mamy tą samą walkę w trzeciej misji z tymi wagonikami, ale nawet zadziwiające jest to, jak bardzo podobne są sceny filmu do tego, co możemy spotkać od pierwszej do trzeciej misji. A Henryka I co łączy? Łączy to, że jest głównym bossem w grze. Jeśli Cię zainteresowałem, to zapraszam Cię do dalszej części materiału. Wyobraź sobie księcia, który 1000 lat temu stworzył armię nieumarłych i został uwięziony w podziemiach. Teraz w 1943 roku naziści próbują go wskrzesić, żeby odwrócić losy wojny. To właśnie nasz Henryś, ten legendarny książę, jest głównym bossem w całej grze. Za chwilę opowiem wam cały zarys fabuły Wolfenstein, kim naprawdę jest Henryś oraz o co chodzi w tej historii i dlaczego Blazkowicz zaczyna w więzieniu, skąd mamy uciec. Ale najpierw pokażę wam, co się dzieje teraz w naszej aktualnej misji. Oczywiście witam bardzo serdecznie wszystkich w kolejnym odcinku Return to Castle Wolfenstein. No dobra, cofnijmy się do roku 943. Wtedy pojawił się książę Henryś, niezwykły władca, ale taki, który dzięki czarnej magii stworzył armię nieumarłych i mrocznych rycerzy. Zdominował całą Europę Zachodnią, aż w końcu pewien mnich zdołał go powstrzymać i uwięzić głęboko pod ziemią. Na samym początku, kiedy nie przeskipujemy pierwszych napisów, jesteśmy w stanie obejrzeć właśnie ten filmik. Przeskakujemy 1000 lat dalej, do roku 1943. Trzecia Rzesza zaczyna przegrywać wojnę w Rosji i Afryce. Himmler, szef SS, desperacko szuka sposobu, by to odwrócić. Odkrywa legendę o księciu Henrysiu i uznaje, że jeśli uda mu się go wskrzesić, nazistowskie Niemcy odzyskają przewagę. W tym celu tworzy dywizję paranormalną SS, oddział, który zamiast walczyć na froncie, szuka starożytnych artefaktów i okultystycznych mocy. Ich trop prowadzi aż do Egiptu, gdzie próbują odnaleźć tablice związane z legendą. Agenci, gdy ogarnęli, co się tam kurwa odpierdala, wysyłają dwóch agentów. Brytyjskiego agenta One, który zostaje frytem już na pierwszym etapie gry, ten na stole, i amerykańskiego kapitana Blazkowicza.
Ich zadaniem jest przechwycenie Helge von Bülow, jedną z liderek dywizji paranormalnej. Trop prowadzi do starożytnego grobowca pełnego nieumarłych, ale akcja kończy się chaosem, Helga ucieka, a bohaterowie ledwo wychodzą z życiem. Czyli to jest ta babeczka, którą pożarł golem właściwie. Niedługo później trafiają do samego zamku Wolfenstein. Niestety samolot zostaje zestrzelony przez Luftwaffe, a oni wpadają w ręce Niemców i właśnie dlatego gra zaczyna się w więziennej celi. Blazkowicz musi uciec z zamku, żeby kontynuować walkę i skopać dupę nazistom. Znamy już ogólny zarys historii, więc teraz przejdźmy do czegoś wciąż według mnie ciekawego, do genezy i do powrotu serii. Historia gry zaczęła się w studiu Grey Matter Studios, znanym wcześniej jako Xartix Entertainment, twórcy gier, którzy już i tak mieli jakieś, wyprodukowali już wówczas 3 gry plus dodatek do Quake'a 2, więc mieli to doświadczenie. To właśnie oni zaproponowali powrót do marki Wolfenstein. Na start przygotowali demo techniczne, krótki fragment osadzony w zamku z systemem alarmów i przeciwników reagujących na działanie gracza. Efekt był wówczas, no nie powiem, imponujący, że twórcy z ID Software, ojcowie oryginalnego Wolfensteina 3D i Dooma, od razu zaczęli się tym interesować. ID Software zdecydował się zostać producentem wykonawczym, udzielając wsparcie przy animacjach, klimacie i ogólnej wizji fabularnej, by projekt pozostał wierny duchowi serii. Dopiero w 2000 roku do współpracy dołączyło Activision, inwestując w Grey Matter i obejmując część udziałów. Dzięki temu produkcja zyskała większy budżet i stabilniejsze zaplecze. Przejdźmy teraz płynnie do kolejnego podpunktu, jakim jest inspiracja fabularna i projekt świata. Twórcy nie opierali się wyłącznie na historii alternatywnej II wojny światowej. Sięgali także po inspiracje filmowe i najmocniej widać to w nawiązaniach do klasycznego filmu wojennego Gdzie się Wałęsa orzeł z 1968 roku. To właśnie z tego obrazu zaczerpnięto klimat zamku i słynnej kolei liniowej z trzeciej misji pierwszego rozdziału. Do budowy gry wykorzystano silnik Quake'a 3. Dzięki temu poziomy mogły być większe, bardziej otwarte i nieliniowe. Ta technologia wpłynęła nie tylko na mechanikę, ale i na narrację. Misje miały bardziej filmowy rytm, a gracze dostawali więcej przestrzeni do eksploracji. Co tak naprawdę, no niby jest ta eksploracja, technicznie słabiej to wygląda, ale na tamte czasy mam wrażenie, że to naprawdę było coś wielkiego wówczas i nawet taka Wybuchająca beczka bądź model wody i poruszania się tego wszystkiego już robiło naprawdę jakiś większy podziw w gronie graczy. I ostatnim podpunktem jest podsumowanie. To, co wyróżnia Return to Castle Wolfenstein, to nie tylko sam pomysł i wskrzeszenie marki, ale też odwaga, z jaką twórcy połączyli różne światy. Bo tak naprawdę z jednej strony mamy tutaj klasyczną strzelankę wojenną, jakich było wówczas wiele, natomiast z drugiej elementy horroru, okultyzmu i science fiction. Ta mieszanka sprawiła, że gra nie była prostolinijnym, kolejnym FPS-em o nazistach, była czymś więcej, wizją alternatywnej historii, w której technologia miesza się z czarną magią, a bohater musi stawiać czoła nie tylko armii wroga, ale siłom, które wymykają się logice. Efekt? Status kultowej gry. Do dzisiaj pamiętane jest nie tylko jako zwykła strzelanka, ale jako pełnoprawny thriller wojenny, który potrafi wciągnąć atmosferą, zaskoczyć pomysłami i na nowo zdefiniować, czym może być fabuła w grach akcji. Powstało dzięki doświadczeniu twórców i ich intuicji, którzy umiejętnie połączyli klasyczne realia wojny z elementami grozy i fantastyki. Choć dla młodszych graczy bywa dziś zapomniane, w swojej formie wciąż trzyma poziom. Owszem, grafika nie należy już do najlepszych, a narracja prowadzona była w zupełnie innym stylu niż we współczesnych produkcjach, ale właśnie to nadaje mu wyjątkowego charakteru. I żeby lepiej to odczuć, przyjrzyjmy się, jak wygląda początek tej historii. Od pierwszych rozdziałów, które krok po kroku wprowadzają gracza w świat Wolfensteina. Rozdział 1. Ucieczka. Początek gry wrzuca nas od razu w samo serce piekła, do ciemnych lochów zamku Wolfensteina. Blazkowicz, albo jak ja to mówię, Blaszkowicz, siedzi zamknięty w zimnej kamiennej celi, pilnowany przez strażników, którzy traktują go jako kolejnego więźnia czekającego na egzekucję. Ale już pierwsze minuty pokazują, że nie jest to takie zwykłe więzienie. Korytarze są wąskie i duszne, a za krat i drzwi pobocznych komnat słychać krzyki oraz metaliczny dźwięk narzędzi tortur. Gracz krok po kroku poznaje system strażników, uczy się przekradać, korzysta z ich broni, a przede wszystkim czuje ten dreszcz. To nie jest miejsce, z którego ktokolwiek miałby normalnie wyjść. Ucieczka z zamku to idealny wstęp. Czujemy napięcie, że Blazkowiczowi udało się wyrwać z potrzasku, ale wiemy, że naziści nie dadzą za wygraną. Dodatkowo uczymy się fizyki gry, zobaczymy, co jest możliwe, co jest jakby dla nas niedostępne, jakieś tam ograniczenia teksturowe oraz to, że gra posiada bardzo dużo sekretów, które można odkrywać. Za pierwszym razem może nie jesteśmy w stanie tego odkryć, chyba że przez przypadek, ale wraz z kolejnymi etapami gry, powtórkami powrotu do tej samej misji, już zauważamy, że trzeba niestety, ale szukać po tych ścianach. Niestety bądź stety, bo dla niektórych to jest nawet przyjemna zabawa, na przykład dla mnie. Rozdział drugi. Mroczny sekret.
Po dramatycznej ucieczce gra robi coś, czego mało kto się spodziewał wówczas. Zamiast spokojnej drogi ku wolności Blazkowicz schodzi coraz głębiej, do podziemi, do katakumb i krypt. Tutaj klimat zmienia się radykalnie. Mrok, echo, światło pochodni, a na ścianach symbole, które przypominają bardziej średniowieczne rytuały niż współczesną wojnę. To w tych rozdziałach odkrywamy, że naziści grzebią nie tylko w nauce i technologii, ale także w zakazanych dziedzinach okultyzmu. W ruinach i laboratoriach budzą się nieumarli żołnierze, duchy i potwory, które wyglądają jak eksperymenty wymykające się spod kontroli. Gra zaczyna grać na strachu graczy. Z jednej strony nadal mamy broń i możemy walczyć, ale za to z drugiej przeciwników, którzy nie powinni w ogóle istnieć. To moment przełomu, to już nie tylko wojna, to wojna z czymś, co wykracza poza ludzkie pojmowanie. Rozdział trzeci. Oręż zemsty. Gdy tylko gracz oswoi się z mrokiem i okultyzmem, Wolfenstein nagle skręca w stronę nauki. W tym rozdziale odkrywamy laboratoria, w których naziści prowadzą badania nad bronią przyszłości. To nie są już zwykłe karabiny czy granaty, to prototypy, które wyglądają jak żywcem wyjęte z fantastyki naukowej. Na naszej drodze stają naukowcy, strażnicy testujące nowe narzędzia i przeciwnicy, którzy mają przewagę technologiczną, jakiej normalna armia nie powinna mieć w 1943 roku. To zestawienie jest szokujące, bo w jednej chwili walczysz z nieumarłymi rycerzami w katakumbach, a w następnej stoisz naprzeciwko żołnierza uzbrojonego w broń eksperymentalną. Ten rozdział pokazuje drugi filar gry, obsesję nazistów na punkcie potęgi technologicznej. W tym rozdziale jasno mówimy graczowi, to już nie jest zwykła misja szpiegowska, to walka o to, by zatrzymać machinę wojenną, która próbuje połączyć naukę, magię i wojnę w jedno. Jeśli chodzi o mnie, to Wolfenstein jest jedną z tych gier, które pamiętam jeszcze z czasów, kiedy nie miałem własnego komputera. Było kilka tytułów wówczas, które zobaczyłem u znajomych i wywarło na mnie tak ogromne wrażenie, więc poza GTA 3 czy nawet takim zwykłym krokiem, to właśnie Return to Castle Wolfenstein został w mojej pamięci na zawsze. Zakochałem się w nim od razu, w modelach broni, które wyglądały dla mnie wtedy niesamowicie realistycznie, w dźwiękach strzałów, one były tak miodne, takie mięsiste, no mam do nich ogromny sentyment nawet dzisiaj. I oczywiście w klimacie, który różnił się od tego, co już zawsze widziałem, które wcześniej widziałem, bo gier akurat o wojnie było bardzo dużo, ale nie było takiego okultystycznego horroru w klimatach II wojny światowej, a jako dzieciak, oglądając różne historie na temat II wojny światowej, czekałem właśnie na te momenty, kiedy mówili o Gralu czy o czymkolwiek, co ma związek z duchami. Wówczas to były moje pierwsze kroki w stronę gier, które nie tylko bawią, ale też budują wspomnienia. I Wolfenstein zrobił to naprawdę mega doskonale.
Teraz to jest mój stary dobry Wolfi, ale od tamtej pory zawsze był dla mnie podróżą w głąb mroku, w świat, który balansuje na granicy wojny i horroru i w opowieści, która do dziś potrafi przyciągać. Dlatego uważam, że ten tytuł naprawdę zasługuje na drugie życie. Ale nie mam na myśli zwykłego remastera bądź jakiegokolwiek covera, bo takich mamy dziś pełno i chwała wszystkim studiom, które je robią, z tego powodu, że aktualnie te stare gry nie zawsze chcą się odpalać na nowych systemach ze względu na na przykład rozdzielczość albo brak kompatybilności ze starym bądź nowym systemem, w tym przypadku nowym oczywiście. Po prostu pewne ulubione gry mogą nam nie działać, dlatego naprawdę te firmy robią dużo, ale co mam na myśli? Wolfenstein zasługuje na coś większego, na coś w stylu tego, co dostaliśmy przy Dead Space'ie, kompletną, od nowa napisaną wersję tej samej historii, z nowymi dialogami, świeżymi dodatkami i nowoczesnym silnikiem, który potrafiłby oddać klimat grozy jeszcze mocniej niż 20 lat temu. Wyobraźcie sobie to samo więzienie, te same katakumby i laboratoria, ale z poziomem szczegółowości dzisiejszych gier. To byłby powrót po prostu legendy, w pełnym tego słowa znaczeniu. I tym akcentem zakończę dzisiaj wywód o Wolfensteinie. Jeśli materiał Wam się spodobał, zostawcie subskrypcję, komentarz i łapkę w górę. To motywuje mnie, żeby sięgnąć po kolejne klasyki i opowiadać Wam ich historię w takim właśnie klimacie. W przyszłości może trochę ulepszonym, ale jak na ten moment lepiej nie potrafię.